Widzowie, mnie już nie będzie, bo mam problem z uchem i z oczami. Tak robię, no to nie wiem. Tak, tak malutku robię. Tak. Nie mogę zobaczyć różnicę. Na to, na tą różnicę. Ja nic, ale mam problem z uchem. Mam jeszcze problem z uchem, więc nie mogę słuchać na to ucho. Zrobię, no. No. Zrobię, pa, zrobię, bo nie wiem, czy wrócę, czy nie wrócę, pa.